Zdrada na planie i publiczny debiut. Leszek Lichota, zaledwie kilka miesięcy po rozstaniu z Iloną Wrońską, 20 lat związku, debiutuje na czerwonym dywanie z nową partnerką. To Katarzyna Baran, ceniona kostiumografka, stylistka, która ubierała Małgorzatę Rozenek-Majdan. Wszystko wskazuje na romans prosto z planu filmowego serialu Przesmyk, gdzie Lichota i Baran spędzali razem długie godziny. Czy nowa miłość narodziła się, zanim Lichota i Wrońska ostatecznie się rozstali? Aktor, który przez lata nazywał małżeństwo zbędną instytucją, zniszczył swoją filozofię w jednym, publicznym geście trzymania za rękę na premierze filmu Dziki. Ta demonstracja zamyka erę Ilony Wrońskiej. Katarzyna Baran, jako medialna i komercyjna stylistka, stawia Lichotę w ostrym kontraście do Ilony Wrońskiej, która od lat wolała chronić swoją prywatność. Paradoksalnie, Ilona Wrońska pozostaje jego jedynym, oficjalnym partnerem biznesowym, aktorzy nadal wspólnie prowadzą luksusowy glamping w Beskidzie Niskim. Jak będzie wyglądać ich układ biznesowy, skoro Lichota manifestuje nową miłość na salonach u boku cenionej kostiumografki? Publiczny debiut u boku Kasi Baran to brutalny koniec ery Wrońskiej i początek nowej, bardziej medialnej historii. Zostańcie z nami, bo to historia o zdradzie, hipokryzji i nowym rozdziale.